Jesteś coś nie w sosie, Beatko, dzisiaj. Co się stało? Ach, kiepsko spałam. Słuchaj, Sali, mam pytanie. Gdybym chciała wysłać list do Wierzbowej Zatoczki, jest szansa, że dojdzie? Jasne, poproś Nowickiego. On ma znajomych wśród żeglarzy. Przekażę list komuś zaufanemu, kto akurat będzie tam płynął. Na pewno dojdzie, to tylko kwestia czasu. O, doskonały pomysł, tak zrobię, dziękuję. Cześć kochani, tu SimMess, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Pozdrawiam stałych widzów, a nowych zapraszam do oglądania i do subskrybowania. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Dajcie koniecznie znać na koniec lajkami i komentarzami. No dobrze, nie wiem, jak mi się dzisiaj będzie nagrywać, ponieważ niestety nadal boli mnie gardło. Boże, to już trwa tak długo. Ale postaram się, postaram się przynajmniej tyle, ile zdołam dla Was tutaj nagrać. A jesteśmy w tej chwili u Pawełka i Pawełek odrabia lekcję, więc nie będę Was zanudzać. Zobaczymy, co on tam dzisiaj ma do zrobienia. Ma jeszcze za dwa dni zajęcia krok po kroku do baroku i za dwadzieścia jeden godzin ma swawolne skrzypce, czyli w sumie jutro w środę i mam taką cichą nadzieję, że w tym odcinku uda nam się skończyć jego studia. Ja tu pewnie będę przycinać, tak żebyśmy zdołali to zrobić, bo chciałabym, żeby on już wrócił do domu i być może nawet już y, zrobimy sobie weselicho albo w kolejnym, albo w jeszcze następnym, ale w każdym razie czas już te studia skończyć, Paweł, czas już skończyć. Więc ucz się, ucz. Boże, jaką masz gustowną koszulkę. Może jednak byś się przebrał, co? <laughs> Mamy ranek dnia kolejnego. Paweł uczy się na egzamin, bo już chyba będzie miał właśnie teraz egzamin, e, jeśli dobrze rozumiem. Przystąpi do egzaminu końcowego i pracę domową ma ukończoną, więc mam nadzieję naprawdę, że uda mu się tym razem te studia zakończyć, że już nie będzie z tym większych problemów. Pożyczył też Rupertowi skrzypce. Ja nie wiem, gdzie Rupert swoje zapodział. Nie wiem, może sprzedał, nie mam pojęcia. Żeby Rupert mógł poćwiczyć tutaj muzykę. Mam nadzieję, że mu się to zaliczy i żeby mógł, wiecie, uzyskać kolejny poziom tutaj swojej kariery zawodowej. Ojej, przepraszam, znowu ściany, znowu ściany mi <laughs> przeszkadzają. No i wiecie, no za chwileczkę, mam nadzieję, będziemy już mieli ogarnięty ten pierwszy egzamin w tym semestrze. O, ktoś tutaj brzydko pomalował nam <laughs> ten, tę statuę, tę księgę. No cóż, wyczyść posąg, posąg, wyczyść. Bądźcie miłymi simami i tutaj ogarnijcie sytuację. Paweł za chwileczkę y, zaczyna zajęcia i przystępuje do egzaminu końcowego. Ja już się nie mogę doczekać. Oj, błe. A, bo ty się denerwujesz teraz przed egzaminem. Ojoj, biedaku. No dobra, a czy ty, Rupert, możesz go jakoś uspokoić? Co byś mógł mu powiedzieć, żeby mu się poprawiło? Okaż podziw i jeszcze może obejmij go. O, on w sumie no, nauczył się, więc powinien się właśnie, powinien się czuć pewny siebie, ale widzę, że tutaj nie swój bardzo, bardzo mocno mu poszło. Szkoda. To może zaważyć, słuchajcie, na ocenie. Ho! Mam nadzieję, że nie. Dotrzyj wcześniej na zajęcia. Tak, no dobrze, okej, Rupert. Yy, wiem, że ty tutaj chcesz pomóc koledze, ale widzę, że Paweł bardzo, bardzo już chce iść na te zajęcia i jak najszybciej przystąpić do egzaminu i już mieć to za sobą, jak rozumiem. No nic, a my sobie troszeczkę pokierujemy w takim razie Rupertem i poczekamy na Pawła i na zakończenie przez niego egzaminu. Aha, jeszcze nie wszedłeś, jeszcze czekasz. O Jezu, jak on się denerwuje, biedny, no. Nie mogę. Już dobrze, Pawełku, już dobrze. Będzie dobrze. Idź na zajęcia.
No dobrze, i co? Wyniki, a, wyników pewnie jeszcze nie ma. <laughs> Ja to bym chciała od razu, ale to wyniki to jeszcze, jeszcze trochę. Przystąpił do egzaminu. No nic, no poczekamy. I co my właściwie będziemy teraz robić? Bo następne zajęcia masz za szesnaście godzin, więc jutro. Więc mamy trochę czasu i moglibyśmy iść się gdzieś w sumie trochę pobawić. Tak, kochani, postanowiłam zrobić imprezę. Yy, już widzę, że wrócił do domu Rupert. Mam nadzieję, że ludzie na tą imprezę przyjdą. No właśnie, Rupert, przywitaj się. Tutaj mamy, widzę, zbierają się już pierwsi goście. O, Telimena nawet przyszła, a Telimena jest trochę zła. Nie wiem, dlaczego Telimena jest zła, no ale trudno, trudno. E, mój drogi, mm, porozmawiaj tutaj o najlepszym skrzypku, przywitaj się przyjaźnie. Nie będę już wnikać w ubiory tych simów, bo spędzę tu godzinę przebierając ich, <laughs> trudno. Telimena weszła jak do siebie. Rupert, proszę cię, podziękuj Telimenie za przybycie. Mam, chyba zrobi się tu trochę tłoczno, ale zobaczymy, kto przyjdzie, kto nie przyjdzie. Najwyżej kogoś wyprosimy. Ta tutaj się przynajmniej ubrała jak należy. Mm, opowiedz jej śmieszną historię. Rupert, ty będziesz flirtował, to jest twoje zadanie na dzisiaj. Ojej, nie wiem, kim jesteś kobietą, ale jesteś chyba w ciąży. O, myślę, że tak wyglądasz lepiej. Yy, idzie Telimena, łap ją proszę i zaproponuj jej szalony plan. Zostaw tych tutaj, zajmij się Telimeną. Bo ty tu musisz ogarnąć trochę sytuację między nią a Pawłem, bo tutaj złe fluidy są, chciałam zauważyć. Um, możesz z nią poflirtować w sumie. O, ucałuj dłonie Telimeny. Boże, czemuż ty jesteś taka spięta? Chyba jej się nie spodoba, jak jej dłonie ucałujesz. Czy możesz ją spróbować uspokoić albo coś w tym stylu? Eee, chyba nie możesz. Nie mam pojęcia. O, o zestresowaniu z nią porozmawiaj. A ty, mój drogi, mm, tutaj widzę też z tą panią chyba ci ta gadka tak nie do końca idzie. Porozmawiaj, ponarzekaj troszeczkę na profesora. Tutaj z tą panią, o, możesz się kurtuazyjnie przywitać. Porozmawiać o najlepszym skrzyp, skrzypku. Boże, flirtuj z kimś, napij się soku z beczki. Z tańcem będzie trochę problem, bo nie mamy muzyki, więc to nam się nie zaliczy, ale myślę, że Rupert, yy, czy tobie udało się poflirtować? Chyba niekoniecznie. A jeszcze do, w dodatku ona teraz jest zawstydzona. No nic, trudno. Yy, Weź tutaj przymocuj kranik, mój drogi. Przestań tam gadać. Ty się nie wstydź. Ty zawstydzony. Pierwszy, pierwsze słyszę, żebyś ty mógł być w ogóle zawstydzony. Nie czuję tego. Co, nie umiesz kraniku zamontować? Ty spróbuj. A ty, Rupert, podejdź może i skorzystaj.
Może się lepiej poczujesz, jak trochę pograsz, to może, nie wiem, yy, zagraj koncert. O, widzę, że Telimena się tutaj sama uspokoi. No to dobrze. Yy, miałeś, kochany, przymocować kranik. Mam nadzieję, że tobie się to uda. Yy, przymocuj, proszę. I podziękuj tej pannie za przybycie. Oj, coś mi się zdaje, że to będzie kiepska impreza. Ale wiecie co, po Pawle to ja się niczego innego nie spodziewam. <laughs> Nie sądzę, żeby ta impreza miała, wiecie, szansę tutaj się udać, no ale dobra, dobra. Może tobie się uda zamocować ten kranik? No, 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 a jednak nie. Boże, to jest takie trudne, naprawdę. Rupcio, czy ty się lepiej poczułeś? Weź, poflirtuj z którąś z pań. Ej, yy, Boże, nie. Rupert miał to robić, nie ty. O mój Boże. A czemu ty nie możesz? O co chodzi? Rupcio, co tu się... Mm, bo ty jesteś spięty i dlatego wygłoś do siebie mowę w takim razie. Tutaj widzę, Telimena też odstawia jakieś chocki klocki. Chyba nie będzie tej beczki, bo nie umiemy zamocować kraniku. A czy ja mogę kogoś na przykład do tego przekonać, żeby ktoś inny to zrobił? O! O! Idzie, idzie jakiś mężczyzna. Ktoś wreszcie wykazał się inicjatywą. Nie. Ale pech. I kolejna próba Pawła. Czy tym razem się uda? Co za napięcie. Jest! Pawłowi się udało! Jezu, cudownie, jak się cieszę. Dobrze. Napełnij kubki sokiem, proszę cię, Rupert, bo normalnie po prostu tutaj jest jakaś tragedia. Przeproś ją w ogóle. O Boże, czemu ona się aż tak bardzo na ciebie obraziła? Jakie to jest przykre. Jakie to jest przykre. Ja myślałam, że ty tu będziesz flirtował, a ja tu widzę, że... A ja tu widzę, tak. <laughs> Że to jest po prostu jakaś totalna tragedia. No dobrze, wypij w takim razie. Mam nadzieję, że reszta będzie się częstować. Yy, Mój drogi, ty może tutaj podejdź i no podziękuj jej za przybycie. Bo no mimo wszystko ja wiem, że wy jesteście pokłóceni, że ty jesteś na nią trochę zły. Ale no, wiecie, to tak bywa. O, będzie stójka na beczce, brawo Telimena. Czy Telimena się wywali? Oj, oj, o, to musiało boleć. <laughs> No cóż, trudno, trudno, trudno. O, widzę, że tutaj już laska y, nas opuszcza. Rupert, a ja tak na ciebie liczyłam. Ja tak liczyłam na to, że ty tutaj kogoś chociaż trochę pokokietujesz. Weź tu poflirtuj z tą panną. Y, wiesz, tylko po to, żeby zaliczyć. <laughs> Żeby zaliczyć, żeby nam się zaliczyło tutaj to coś. Napij się soku z beczki. Dlaczego mi się to w ogóle nie zamyka, nie zalicza? Rupert, pij!
Rupert, pij, czemu nie pijesz? No zobaczcie, w ogóle się nie zalicza. A chyba że to się zalicza, jak się stójkę zrobi. Dobra, chłopaki, idźcie. Idźcie w takim razie robić stójkę. Eee, ogarniesz to? Porozmawiaj z Simem o imieniu Paweł. Chyba coś nie zagrało. Wykonaj stójkę na beczce z Paweł. No dalej. Złotą beczkę zdobyliśmy. No ładnie. Nie mam pojęcia jakim cudem, bo stójka na beczce nam się nie udała. Ja chcę zrobić stójkę na beczce. No chodź tu. Nie. Nie, niestety nic z tego. Stójki na beczce zrobić się nie da. Nie wiem dlaczego. Nie mam pojęcia. W takim razie chłopaki, zapraszam tutaj. Wypijcie sobie do końca ten soczek. Mam nadzieję, że będzie Wam smakował. Rupert musi się wykąpać, więc się wykąp, mój drogi, a potem zapraszam Was do łóżek, bo jutro jest kolejny ważny dzień. O, Paweł zaczyna zajęcie za około godzinę. Mam nadzieję, że zdąży się wykąpać yy, przynajmniej, bo chyba zjeść to już nie da rady. E, Rupert, o Jezus Maria, Rupert, co tobie? A, bo Rupert się wczoraj biedny spił, a ja zapomniałam totalnie. O, Rupert jest uzależniony, szybko poszło. Hmm, to niedobrze. E, a gdzie ty poszedłeś? Gdzie, gdzie ty idziesz? Sprzątnij, weź porcję. Mam nadzieję, że mu to przejdzie, to uzależnienie. Kiedyś. Pięć dni. Ała, ała, ała. Szybko poszło, kurczę. Wiecie co, ten mod jest spoko, ale trochę za szybko. Mój drogi, odzyskaj te części i wyrzuć. No bo że na kaca to jeszcze rozumiem po imprezie, ale żeby od razu? A, chyba to odinstaluję, jak oni tak mają. Ej, idź na zajęcia, Boże! Biegnij. Spóźnisz się, jak zwykle. Właściwie już się spóźniłeś. Cała ja. Cała ja, zapomniałam. Wsadziłam go do wanny i zapomniałam. Paweł idzie na zajęcia. Dobrze, i to był ostatni dzień zajęć, impreza i czekamy na wyniki. Biedny Rupert mi się uzależnił od alkoholu. O nie! <laughs> O nie! Przypominam, kochane, kochani, że można jeszcze tworzyć narzeczone dla tego przystojniaka. Spokojnie, z uzależnienia go wyprowadzę. E, umieszczajcie w galerii pod tagiem Zona dla Ruperta bez polskich znaków. Tak wysłałam Pawełka, żeby trochę pobiegał, bo nam się chłopak roztył. A niedługo wesele, musi się zmieścić w garnitur. Rupert postanowił się przyłączyć. Dajemy, dajemy. Całkiem ładna okolica, żeby sobie troszeczkę podreptać, nie uważacie? O, Rupert wraca. Zobaczył kobietę i zawrócił? Coś się dzieje.
Je! I mamy, słuchajcie, oceny końcowe! Krok po kroku do baroku ocena sześć i swawolne skrzypce również sześć. Słuchajcie, no poprzedni semestr nam nie poszedł, ale tym razem Paweł się totalnie przyłożył, więc mamy średnią cztery. No mogło być lepiej, ale i tak jestem zachwycona. Bardzo, bardzo się cieszę. No dobrze, moi drodzy, to jest w takim razie koniec studiów Pawła i tak sobie myślę, że on sobie powoli będzie się zbierał do powrotu do rodziny, do domu. Jej! I Pawełek idzie, idzie na wręczenie dyplomów. Nie wiem, jak to się robi. Nie wiem, nie wiem, Paweł, yy, mam ci tu kliknąć, żebyś poszedł? Chyba tak. Umieść proporcje Britechester. Weź udział. O, cudownie. I widzę, że tutaj jeszcze ludzie przyszli. Entuzjazmuj się ukończeniem studiów. Jej! Brawo, brawo! No gratuluję wszystkim obecnym. Yy, Rupert, może chodź tu. Weź, czy możesz mu pogra- pogratulować? Zaintonuj zawołanie Britechester. No nie wiem, entuzjazmuj się czymś czy coś. Nie, Britechester górą! <laughs> Obejmij przyjaciela, właśnie, chodź tu, obejmij go. Oj, chyba nie zdążysz, no właśnie. No dobra, to może, może go obejmiesz, jak wróci, bo ty jeszcze daleko jesteś. Jesteś, dobrze. A Jezu, ale w czym ty tutaj przybiegłeś? Weź się przebierz. Czekamy, czekamy, aż tutaj wyjdzie nasz dyplomowany przyjaciel. Ty studiów nie ukończyłeś. Kurczę. Brawo! No, gratulacje! Weź go obejmij, pogratuluj Pawłowi. Tak. No nie zrobiłam zdjęcia, jak rzuca tą czapą, ale okej, dobra, trudno. No i zobaczcie, nasz Paweł wrócił do domu ze studiów. Tak, przywitajcie się z nim, ojciec może weź pochwal właśnie, pochwal syna za to, że ukończył studia. Wy się na pewno bardzo, bardzo cieszycie, że on wreszcie wrócił do domu. E, fantastycznie. Weź, e, też go pochwal, Paulinko. Też pochwal swojego e, jedynego syna. E, tutaj widzę, że Zuzia jest w szkole. No nie wiem, no może wejdźcie, słuchajcie, wejdźcie do domu, porozmawiajcie sobie trochę tutaj. E, usiądź i rozmawiaj tutaj. E, wiecie, zapytajcie go, jak tam na tych studiach było, co tam słychać, e, czy wszystko jest, e, wiecie, w porządku, jakie dostał oceny, z jakimi wynikami tutaj przyjechał. E, Tak sobie myślę, że może Paweł musiałby spotkać się z Tosią. Wypadałoby chyba, żeby się z Tosią zobaczył. Tak mi się wydaje. E, może czas, żeby się z Tosią wybrał na randkę? Jak myślicie? Czy to jest dobra myśl, żeby Paweł y, wybrał się z Tosią na randeczkę? Ja myślę, że to jest całkiem, całkiem dobry pomysł. Także no, mamy, słuchajcie, jeszcze dosyć wczesną godzinę, więc porozmawiaj chwilę tutaj z rodzicami. Możesz mamie poprawić humor. Powiedz, nie martw się, mamo, na pewno Adrian znajdzie Beatę. Weź poplotkuj może. Mógłbyś poprężyć w sumie te muskuły, bo trochę ćwiczyłeś. Zapytaj o innego Sima. O, może zapytaj rodziców, co oni właściwie sądzą o tej Antoninie, bo tutaj tak poprosiłaś ją o rękę, ale tak nie rozmawiałeś do końca <laughs> z rodzicami o tym, więc nie wiem, może oni wcale nie chcą, żebyś ty się wiązał z Antoniną? Teraz zobaczymy, co powiedzieli. O, tak, tata Antoniny nie kojarzy. <laughs> A to ci dopiero ciekawe. No nie, no to koniecznie musisz, słuchaj, ym, musisz Antoninę tutaj w takim razie zaprosić. E, także zrobimy tak. Wezwiemy sobie tutaj Antoninę. O, Zuzia przyszła. Zuzia, chodź, przywitaj się z bratem. E, obejmij go, o, obejmij czule swojego braciszka. Zuzia, jak ty w ogóle? Ojejku, widzę, że tobie y, nauka tak nie do końca idzie. O, i przyszła Tosia. Mm, mój drogi, w takim razie, no jeszcze w tej todze weź ją tutaj przywitaj. Obejmij ją czule, o. Tak zrobimy. Chodź tu, obejmij czule Antoninę. Nie wiem, skąd się ojcu wzięło, że jej nie zna, no ale dobra, to w takim razie weź tutaj. Nie no, znasz. Znasz ją, Waldemar, co ty tam gadasz? Żartowałeś sobie. Ponarzekaj na słoneczną pogodę, jak już tak koniecznie chcesz narzekać. O, a tutaj widzę, że mama nie zna. No dobrze, no to zapoznaj się. W sumie może faktycznie się nigdy osobiście nie poznały. Mój drogi, a co ty? Aha, technofobia ci się odezwała. Chodź tu pogadaj jeszcze z bratem. Wzięłaś go w końcu chyba nie odbięła, nie objęłaś, więc porozmawiaj z nim o szkole. Tak, pobądźcie sobie tutaj trochę razem. A potem ja cię bardzo będę prosiła, żebyś może odrobiła lekcję. I tu myśl, myślę, że jedno z rodziców ci trochę w tym pomoże, tak sądzę. A ty, mój drogi, chciałbym, żebyś zabrał, chciałabym, żebyś zabrał Antoninę na randkę. Nie wiem, czy ja będę mogła to zrobić. Kokietuj, okaż czułość. Obiecaj zadedykować utwór, no koniecznie. Czy możesz ją zaprosić na randkę?
Tak. Więc zrób to i wybierzemy się z Tosią na jakiś romantyczny wieczór. Może do parku albo do jakiegoś muzeum, no nie wiem. No dobrze, moi drodzy, myślę, że wyprawa do parku to jest takie bardzo odpowiednie miejsce, więc yy, mój drogi, okaż jej czułość. A może byś się już z tej togi jednak przebrał, co? Yy, zmień strój. Jaka dziś pogoda? Tak w miarę chyba normalnie, to możesz się w codzienny, chociaż w sumie, w sumie może wypadałoby, żebyś na randkę się jednak ubrał w coś takiego bardziej teges, ale dobra. Usiądźcie sobie tutaj. Usiądźcie. O, widzę, że ty będziesz za chwileczkę musiał skorzystać z toalety, więc e, będzie problem, ale okej. Tak, taki romantyczny, ładny parczek. E, Wykonuj interakcję. Możecie właśnie porozmawiać trochę o muzyce, o gotowaniu, mało romantycznie, ale okej. Poznaj ją, jeśli, tak, jeśli jeszcze jej do końca nie znasz. Hmm. Może trochę romantycznych interakcji. Okaż jej czułość. Rozbawieni i yy, flirciarscy razem. Dobrze, rozbawieni, zabawne. E, możesz jej opowiedzieć zabawną historię, parodiować Ruperta, czemuż by nie? Nie wiem, czy uda, ale jest bardzo flirciarska, także y, to jest fajne. O, możesz jej opowiedzieć dowcip o profesorach, to takie bardzo teraz na czasie w związku z tym, że studia skończyłeś. <laughs> O, zabawny prezent, ale chyba jej się nawet spodobało to z tym zabawnym prezentem. Widzę, że są rozbawieni. E, pogładź ją po policzku. Co możemy jeszcze romantycznego zrobić? Obejmij? Nie. Chciałabym, żeby się pocałował. Pocałował. O, pocałuj ją. Tak. O, jak uroczo, jak słodko. No dobrze. Cudnie. Tak? Chcesz zrobić jej masaż? No nie wiem, czy będziemy mogli. Tak, możesz. No dobrze, no to zaproponuj jej masaż. Czemu nie? Wspaniale. No chyba ta randka będzie udana. Bardzo mnie to cieszy. E, nie ukrywam. I będę już kończyć. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, zapraszam do dawania łapek w górę, komentowania i subskrybowania. Jeśli jeszcze tego nie robicie, zapraszam Was jeszcze na końcową cutscenę i na naszego Discorda, do którego link znajdziecie na dole w opisie. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa!
Panie Borejko, panie Borejko! List do pana. Tata kazał przekazać. Marynarze przywieźli. Z daleka chyba. Cześć, Zuza. List dla twojego taty przyniosłem. Z daleka, aż z Sulani. O, to pewnie od Beaty. Aż na Sulani by zawędrowała? A kto ją tam wie? Moja siostra jest odważna.